Większość historii w moich podcastach znajduje swój finał w sądzie. Odbywa się proces, w trakcie którego ogłaszany jest wyrok. Z reguły oskarżyciel przedstawia dowody na winę oskarżonego. W moich odcinkach sprawy karne toczą się w sprawach o zabójstwo, czyli o przestępstwo z artykułu 148 Kodeksu Karnego. Sąd wymierza karę na podstawie zebranych w trakcie śledztwa dowodów. W większości spraw są to dowody bezpośrednio wskazujące na winę oskarżonych, jak ślady linii papilarnych na narzędziu zbrodni czy ślad DNA na ciele ofiary. Zebrane dowody zostają poddane analizie i to na jej podstawie sąd decyduje, czy dana osoba jest winna, czy też nie. Mogłoby się wydawać, że tylko i wyłącznie bezpośrednie dowody mogą sprawić, że ktoś trafi do więzienia na długie lata albo nawet na całe życie. Na całe szczęście tak nie jest. Nie ma ciała, nie ma zbrodni. To mit, który przez lata powielany jest wśród scenarzystów przeróżnych seriali kryminalnych. Istnieje bowiem coś takiego jak proces poszlakowy. Z takim właśnie spotkacie się słuchając dzisiejszej historii z Białegostoku. Proces poszlakowy jest bardzo trudny w orzeczeniu o czyjejś winie. W końcu poszlaka jest dowodem pośrednim, a wina sprawcy jest domniemana. Aby można było kogoś skazać na takiej podstawie, musi zaistnieć jeden warunek. Owe poszlaki muszą tworzyć jeden logiczny ciąg wydarzeń. To taki nierozerwalny łańcuch, gdzie każdy element do siebie pasuje. Całość ustaleń musi być spójna, a ostatecznie wykluczać, aby przebieg zdarzenia mógł być inny niż wskazują na to właśnie poszlaki. Mówiąc prościej, ustalenia śledczych muszą być spójne i nie mogą pozostawiać miejsca na alternatywne wersje wydarzeń. Poszlaki muszą wykluczać możliwość jakichkolwiek innych wersji danego zdarzenia. Dopiero wtedy poszlaki stają się dowodem świadczącym o winie oskarżonego.
Przenieśmy się do Białegostoku, stolicy województwa podlaskiego, bazy ekstraklasowej Jagiellonii i domu dla blisko 300 tysięcy mieszkańców. To właśnie tam rozegrał się dramat 27-letniego Karola W. Karol ma 27 lat. Od kilku jest prężnie rozwijającym się biznesmenem. Prowadzi kilka własnych sklepów, ma dochodowe interesy i jest na dobrej drodze do osiągnięcia sukcesu. W mieście jest dość znaną postacią. Mimo relatywnie młodego wieku osiągnął już wiele. Własny dom, przed nim dwa drogie samochody. Do Białegostoku przeprowadził się kilka lat wcześniej. Mieszkał na południu Polski w niewielkiej miejscowości. Małe miasteczko nie dawało mu zbyt wielkiego pola do rozwoju. Dlatego wyjechał do 10. w Polsce miasta pod względem powierzchni. Wierzył, że tam ułoży sobie życie, rozwinie biznes i osiądzie na stałe. Wszystko, co sobie zaplanował, skrupulatnie realizował. W Białymstoku poznał kobietę, w której się zakochał. Zresztą z wzajemnością. Po roku para wzięła ślub, a na świat przyszło ich pierwsze wspólne dziecko. W dodatku interesy szły świetnie, więc po 2 latach kobieta znów była w ciąży. Czasami trudno zrozumieć, co kieruje ludźmi, którzy żyli spokojnie, prowadzili swoje legalne biznesy i nagle zboczyli na ścieżkę przestępstwa. Tak właśnie było z Karolem, choć prawda o jego ciemnych interesach wyjdzie na jaw dopiero za kilka miesięcy. W tym samym czasie w Białymstoku mieszkało dwóch kolegów. 27-letni Tadeusz P. znany był lokalnym policjantom. Wielokrotnie trafiał na dołek za kradzieże i pobicia. Praktycznie każde jego wyjście do baru kończyło się jakąś draką. Całkiem niedawno groziło mu więzienie za pobicie i kradzież telefonu komórkowego, ale szczęśliwie dla niego sprawa rozeszła się po kościach. Mężczyzna nie pracował, więc na życie zarabiał nie do końca w legalny sposób. Pomagał mu w tym 30-letni Jarosław G., również wielokrotnie karany za kradzieże bez stałego zatrudnienia. Ten drugi, co prawda, co jakiś czas łapał się prac dorywczych, ale zapał wystarczył mu tylko na kilka pierwszych dni. Później wszystko wracało do normy, czyli do szukania łatwego zysku kosztem kogoś innego.
Od kilku dni obaj, Tadeusz i Jarosław, trzymali się razem. Żaden z nich nie miał własnego samochodu, więc poprosili o przysługę innego wspólnego kolegę Macieja J. Za kilka złotych na benzynę woził kolegów we wskazane przez nich adresy. Maciej nie musiał długo myśleć, aby zorientować się, że ci dwaj kogoś szukają. Sam nie pytał o szczegóły, ale domyślał się, że pewnie chodzi o jakieś rozliczenia. Gdyby chodziło o koleżeńskie spotkanie, zapewne zadzwoniliby do tej osoby i umówili się na spotkanie, a nie szukali jej całymi dniami po mieście. A w dodatku często podjeżdżali pod te same budynki i czekali. Wszystko zmieniło się w styczniu 2017 roku. Pewnego dnia, gdy czekali pod jednym ze sklepów, zauważyli chłopaka. Był mniej więcej w ich wieku, ale bardziej zadbany. Ubrany w elegancki płaszcz wyszedł ze sklepu i udał się do banku, który znajdował się zaledwie kilkadziesiąt metrów dalej. Na widok tego człowieka obaj pasażerowie zerwali się ze swoich miejsc. Kazali Maćkowi włączyć silnik i zaczekać w pełnej gotowości do odjazdu. Chłopak, choć nie wiedział, co zaraz się wydarzy, wykonał polecenie. Dwaj pozostali ruszyli w stronę banku. Zatrzymali się przy wejściu i czekali, aż ten, którego obserwowali, wyjdzie. Po kilku minutach nerwowego oczekiwania z banku wyszedł ten elegancko ubrany chłopak. Natychmiast dwaj napastnicy zaszli mu drogę i wskazali, którędy ma podążać. Kilka chwil później cała trójka plus kierowca odjechali z miejsca. Maciej J. początkowo jeździł bez celu, aż w końcu Jarosław polecił mu, aby wyjechał za miasto. Tak też uczynił. Był przerażony, widząc w lusterku wstecznym, jak jego koledzy okładają raz za razem uprowadzonego chłopaka. Choć sam nie wiedział, o co chodzi, z rozmów wywnioskował, że tamten jest im winien jakieś pieniądze. Ostatniego dnia stycznia 2017 roku dyżurny numeru alarmowego odbiera zgłoszenie. Jakiś człowiek spacerujący wzdłuż rzeki Narew, kilkadziesiąt kilometrów od Białegostoku, natknął się na zwłoki człowieka. Po chwili miejsce przestępstwa zostało odizolowane od świata, a śledczy rozpoczęli swoje czynności.
Z uwagi na porę roku ciało było dobrze zachowane. To, że doszło do morderstwa, nie budziło żadnych wątpliwości. Na ciele widocznych było wiele ran kłutych zadanych ostrym narzędziem. Jednak dopiero sekcja zwłok mogła dać odpowiedź na pytanie, jak zginęła ta osoba. Na miejscu ujawnienia ciała trwały czynności. Technicy zabezpieczali ślady, ale tych nie było zbyt wiele. Praktycznie śladów identyfikujących sprawców nie było w ogóle, a śledczy od początku mówili o sprawcach, a nie o sprawcy. Jedna osoba nie byłaby w stanie przenieść ciała, zwłaszcza że do morderstwa doszło, jak później ustalą, kilkaset metrów dalej w lesie. Sekcja zwłok potwierdziła, że doszło do krwotoku wewnętrznego. Na ciele ujawniono kilkanaście ran kłutych, z których dwie trafiły bezpośrednio w serce. Niestety narzędzia zbrodni do dziś nie odnaleziono. Jednak na miejscu było kilka innych dowodów. Sprawcy przenieśli ciało i ukryli je w zagłębieniu w ziemi tuż przy rzece. Obok zwłok usiłowali spalić dokumenty należące do denata. Jego telefon komórkowy oraz pęk kluczy wrzucili do rzeki. Nie było tam jednak portfela i kluczyków od prywatnego samochodu zamordowanego mężczyzny. W tym samym czasie trwały zakrojone na szeroką skalę poszukiwania Karola W. Młody biznesmen nie wrócił do domu po pracy. Nikt ze znajomych nie wiedział, gdzie jest, a w dodatku jego telefon komórkowy był nieaktywny. Pod domem nie było też samochodu i to właśnie było pierwszą wskazówką dla śledczych. Zaniepokojona zaginięciem rodzina zgłosiła sprawę na policję, a czynności były prowadzone rutynowo. Nie było żadnych przesłanek, że wydarzyło się coś złego i życie zaginionego jest zagrożone. Rocznie w Polsce zgłaszanych jest około 20 tysięcy zaginięć, więc nic dziwnego, że nie w każdym przypadku policja działa w pełnej mobilizacji. Jeżeli nie ma przesłanek, że mogło wydarzyć się coś złego, czynności poszukiwawcze prowadzone są standardowo. Jednak rodzina na własną rękę szukała swojego bliskiego. W mieście rozwieszono plakaty z wizerunkiem Karola, a także fotografię jego samochodu. Niestety człowiek przepadł jak kamień w wodę. Dopiero po 5 dniach sprawa się wyjaśniła. Niestety zaginiony nie żył. Został zamordowany w lesie nad rzeką Narew. Autopsja wyjaśni, że zginął w dniu zaginięcia.
Od tego momentu ruszyło śledztwo w sprawie o zabójstwo. Na miejscu zdarzenia nie było śladów, dzięki którym można byłoby zidentyfikować sprawców, dlatego policja musiała przeprowadzić bardziej intensywne czynności operacyjne. Praca operacyjna nie jest znana opinii publicznej. Czynności, jakie wykonują kryminalni, a przede wszystkim narzędzia, jakie do tego wykorzystują, dają nadzieję i sprawiają, że żaden sprawca nie może spać spokojnie. Aby znaleźć jakiś punkt zaczepienia, śledczy musieli odtworzyć ostatnie chwile z życia zabitego. A w dniu zaginięcia przez cały dzień przebywał w jednym ze swoich sklepów. Później poszedł do banku, aby wpłacić utarg i po wyjściu z placówki zaginął. Na nagraniach z monitoringu widać było Karola W. wchodzącego i po chwili wychodzącego z banku. Z operacji na koncie wynikało, że zabrał ze sobą gotówkę w kwocie około 4000 złotych. Niestety kamera skierowana była tylko na wejście do banku, więc nie uchwyciła wydarzeń, które rozegrały się kawałek dalej. Jednak inna z kamer, zainstalowana na fasadzie budynku po drugiej stronie ulicy, zarejestrowała samochód na parkingu. Jakość nagrania była dość kiepska, ale można było zauważyć, jak dwóch mężczyzn wysiadło z tego właśnie pojazdu. Jeden z miejsca dla pasażera, drugi z tylnej kanapy. Ale gdy wrócili po kilku minutach, było ich trzech i cała trójka usiadła z tyłu. To dość nietypowe zachowanie. Dla komfortu jazdy dwóch pasażerów usiadłoby z tyłu, a jeden zająłby miejsce obok kierowcy. To logiczne. Samochód odjechał, a kawałek dalej minął kolejną kamerę. Ta zarejestrowała numer rejestracyjny samochodu. Kilka godzin później Maciej J. siedział w pokoju przesłuchań. Został zatrzymany z podejrzeniem o udział w porwaniu i morderstwie. Ciężar zarzutów, jakie na nim ciążyły, powodował, że chłopak nie zamierzał niczego ukrywać. Wyjawił śledczym, że feralnego dnia jeździł pod wskazane adresy z dwoma kolegami. Nie był wtajemniczony w szczegóły, ale domyślał się, że szukają kogoś, z kim muszą się rozliczyć. Usłyszał tylko, że chodziło o jakieś substancje, którymi handlowali.
Gdy już odnaleźli chłopaka, którego szukali, zabrali go do samochodu i kazali odjechać. W trakcie jazdy bili go i zastraszali. Zażądali rozliczenia jakiegoś długu. Wtedy Jarosław G. kazał wyjechać za miasto. Pojechali do lasu na obrzeżach Białegostoku. Tam wszyscy wysiedli z samochodu i dwóch pasażerów zaczęło bić porwanego. Maciej J. nie brał w tym udziału, dlatego zeznawał jako świadek. Tadeusz P. żądał od porwanego kluczyków od jego samochodu. Nie interesowała go gotówka, tylko ten samochód. Przestraszony Karol W. oddał kluczyki od swojego błękitnego Audi wartego ponad 100 tysięcy złotych. Myślał, że w ten sposób zapewni sobie wolność. Tadeusz P., mając kluczyki w dłoni, kazał Maciejowi J. zawieźć się pod adres domowy ofiary. Tak też się stało. Obaj pojechali w to miejsce. Przed domem stało zaparkowane nowe Audi. Tadeusz wsiadł za kierownicę tego samochodu i obaj wrócili na miejsce, gdzie czekał Jarosław z Karolem. W tym momencie ich drogi się rozeszły. Jarosław, Tadeusz i Karol odjechali niebieskim Audi, a Maciej wrócił do Białegostoku swoim samochodem. Później nie kontaktował się z kolegami, ale gdy usłyszał o odnalezieniu zwłok młodego biznesmena, skojarzył fakty i bał się, że i on poniesie konsekwencje za współudział. Dlatego nie przyszedł wcześniej na policję. Te zeznania były bardzo ważne, ale nie dowodziły o winie w sprawie o zabójstwo, a jedynie kradzieży rozbójniczej. Śledczy rozpoczęli poszukiwania podejrzanych. Według ustaleń jeden z nich przebywał aktualnie za granicą, natomiast drugi niedawno wrócił do swojego domu w Białymstoku. Tadeusz P. został zatrzymany pod swoim blokiem. Był zaskoczony, że policja tak szybko do niego dotarła. Przyjechał tylko na kilkanaście godzin, aby zabrać swoje rzeczy i już miał wyjechać, kiedy został zatrzymany. Drugi z mężczyzn został aresztowany w Belgii na podstawie europejskiego nakazu aresztowania. Również nie spodziewał się, że śledczy wpadną na jego trop. Tydzień później obaj byli już osadzeni w polskim areszcie śledczym. Jednak obaj nie przyznawali się do winy. Tadeusz całkowicie odmówił składania wyjaśnień, a Jarosław utrzymywał, że jest niewinny, a samochód pożyczył mu kolega Karol, z którym prowadził interesy. Jak się okazało, chodziło o handel anabolikami.
Według ustaleń śledczych obaj zatrzymani poruszali się samochodem zamordowanego mężczyzny od dnia jego zaginięcia aż do zatrzymania. W tym czasie usiłowali go sprzedać, ale nie mieli kompletu dokumentów. Rozpoczęło się żmudne gromadzenie materiału dowodowego. W tym nieoceniona była praca operacyjna. Udało się zabezpieczyć lokalizację, a w zasadzie historię lokalizacji z samochodu ofiary. To proces długotrwały i wymagający wielu pism i nakazów. Jednak ostatecznie udało się zdobyć ważny dokument. Teraz funkcjonariusze zajmujący się sprawą mogli odtworzyć trasę, jaką przejechał samochód. To doprowadziło ich aż do miejsca ujawnienia zwłok. W dniu zaginięcia, późnym wieczorem, Audi należące do zamordowanego mężczyzny było w miejscu, w którym 5 dni później ujawniono jego ciało. Z tym, że Karol W. już nie żył, a samochodem jeździli zatrzymani. Kolejnym dowodem obciążającym Tadeusza i Jarosława były dane z lokalizacji BTS. Sygnały, jakie wysyłały ich telefony komórkowe, pochodziły z okolicy ujawnienia zwłok. Wszystko odbywało się w tym samym czasie, kiedy logował się tam GPS samochodu i pokrywało się to z zeznaniami Macieja W. W dodatku jego telefon, a w zasadzie logowanie GPS potwierdziły wcześniejsze zeznania. Wiele poszlak wskazywało na to, że ci dwaj zaplanowali i dokonali morderstwo na tle rabunkowym. Poszlaki te tworzą jedną spójną całość. Jarosław i Tadeusz poszukiwali Karola, aby rozliczyć z nimi jakiś dług. Zabrali go za miasto i zażądali kluczyków. To nie podlega żadnej wątpliwości, bo policja dysponuje zeznaniami świadka. Później możemy tylko założyć z wielkim prawdopodobieństwem, że zamordowali w brutalny sposób swoją ofiarę. Porzucili ciało przy rzece i pozbyli się dokumentów, które nieudolnie próbowali spalić. Następnie odjechali skradzionym samochodem, który usiłowali sprzedać. Podczas zatrzymania wciąż jeden z nich był w posiadaniu tego samochodu. Po zabójstwie obaj wyjechali za granicę, co może wskazywać na to, że chcieli ukryć się przed polskim wymiarem sprawiedliwości. Czy to, że ich telefony logowały się w miejscu ujawnienia ciała, to, że wcześniej bili i zastraszali porwanego mężczyznę, to, że ukradli jego samochód i uciekli nim za granicę, to, że na ciele ofiary było kilkanaście ran kłutych, to, że ciało zostało ukryte. Czy to może świadczyć, że za morderstwem stoi tych dwóch? Z wielkim prawdopodobieństwem możemy stwierdzić, że tak.
Sprawa trafiła do sądu. Żaden z oskarżonych nie przyznawał się do winy, więc sąd uznał, że działali wspólnie i w porozumieniu. Działali z zamiarem bezpośrednim zabójstwa, a czyn ten był połączony z rozbojem. Sąd pierwszej instancji skazał obydwu mężczyzn na karę dożywotniego pozbawienia wolności. Uzasadniono to szczególnym okrucieństwem i brakiem jakiejkolwiek skruchy podczas procesu. Obaj oskarżeni zachowywali się w sposób arogancki i lekceważący. Jednak 2 lata później sąd odwoławczy zmienił wymiar kary, skazując Tadeusza P. i Jarosława G. na karę po 25 lat więzienia. W uzasadnieniu sędzia wyjaśnił, że młody wiek sprawców pozwala na skuteczną resocjalizację. W tej sprawie po drugim wyroku interweniował sam minister sprawiedliwości i prokurator generalny Zbigniew Ziobro. Nakazał wniesienie kasacji wyroku, bo według niego nie ma okoliczności łagodzących dla sprawców, którzy mają za sobą przeszłość kryminalną. Wyrok dożywotniego pozbawienia wolności byłby współmierny do czynu. Jednak ostatecznie prawomocnym wyrokiem sądu obaj mężczyźni mają spędzić za kratami po 25 lat. Na tym kończy się dzisiejszy odcinek. Jak zawsze po materiały z tej sprawy zapraszam Was na mój profil na Instagramie Kanał Kryminalny. A kolejny odcinek już w najbliższy czwartek o godzinie 20. Życzę Wam spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia.